Motorowego, panu Andrzejowi Witkowskiemu. Ależ zauważyli natychmiast, że bilet jest tylko na jeden dzień, proszę Państwa, no prezes poradzi sobie jakoś z tym. Jest oczywiście prezes specjalnie honorowany, tak, na rajdzie, więc myślę, że nie jeden, tylko pierwszy, jak podpowiada Dorota. Myślę, że poprosimy teraz również naszych wspaniałych gości, piątkę zawodników, aby stanęli razem z prezesami. Bardzo Was prosimy, będzie to, myślę, bardzo ładne, pamiątkowe zdjęcie. Stańcie razem. Dyrektor Jarek oczywiście. Stańcie bliżej, żebyśmy mieli fajne, pamiątkowe zdjęcie.
My naprawdę się lubimy. Gdzieś tak co się pchasz? Na szczęście, że w suku jest.